Wjeżdżam tutaj jak Kawasaki, jak Kawasaki, jak Kawasaki, jak Kawasaki. Jaram blunt gruby jak Blastoise, hej. Blunt gruby jak Blastoise, hej.
Ej, ja, siemanko mordeczki, z tej strony reakcja Sztosa. Sprawdzamy dzisiaj kawałek, który e, był najczęściej łapkowany pod poprzednim filmem. E, W komentarzu on się znajdował i to jest cheatz paranoje stres trapvideo. Właśnie nie wiem, czy to cheatz się czyta, czy cheatz, ale chyba cheatz, bo to jest bardziej taka, taki amerykański przelot, jak tutaj jakiś trap ma być. Trapvideo to ciekawe, czy na trap house będzie, czy po prostu jakieś, nie wiem, mega migające będą tam efekty. No dobra, sprawdzamy to. <laughs> Prawdziwy dog. To jest ten ziomek? Chyba on będzie rapował. A tu taki bicik w stylu trzy six Mafia, że zawsze są tam katowane na refreny takie jakieś dawne lyricsy, które gdzieś tam się fajnie ze sobą rymują i są później zapętlone i to służy część, częściowo jako refren.
Nie jeden za towar pogubił tutaj zęby. Ona mówi e, e, potem bierze go do gęby. Ona mówi e, e, potem bierze to na język. Młoda suka kręci i to tym razem nie skręty. Szmata się tu klei, tak jak ja se kleję blety. Mój towar to cudo, twój jebie kurwa od skiety. Ona mówi e, e, potem bierze to na język. Młoda suka kręci i to tym razem nie skręty. Szmata się tu klei, tak jak ja se kleję blety. Mój towar to cudo, twój jebie kurwa od skiety.
Czyli jednak jakieś wideo trap house'owe, tutaj na trapie siedzą chłopaki, coś tam rozkminiają sobie, grają w jakieś piłkarzyki, może gdzieś tam zaraz będą jarać jakieś blanty czy coś.
Paranoja, stres, wszystko rozpierdala łeb. Wszystko wokół mnie jest super, ale kurwa oprócz mnie. Ona mówi e, e, potem bierze to na język.
E, fajny ten wers, wszystko wokół mnie jest super oprócz mnie.
Suka kręci i to tym razem nie skręty. Szmata się tu klei, tak jak ja se kleję blety. Mój towar to cudo, twój jebie kurwa od skiety. Ona mówi e, e, potem bierze to na język. Młoda suka kręci i to tym razem nie skręty. Szmata się tu klei, tak jak ja se kleję blety. Mój towar to cudo, twój jebie kurwa od skiety.
Kurde, takie krótkie to jest? Za krótkie, ale podobało mi się to. Podobały mi się tam parę tych wersów, które wymieniłem. E, I wkręca się w ogóle ten e, refren. Spoko jest też to wideo na Trap House zrobione. A ten gościu w ogóle mi e, Przypomina mi Olsza Kumpel, takiego rapera. No ale to wiadomo, nie? Dużo właśnie ludzi, którzy gdzieś tam noszą jakieś okulary, czy tam, e, czy tam mają właśnie taką łysą bańkę i okulary, gdzieś tam są podobni do siebie. A tutaj ziomek spoko poleciał, ale za to stylówę ma inną niż Olsza. E, fajnie, gra ten bicik, e, buczy. Co ja mogę jeszcze powiedzieć? Za krótkie dla mnie, ale sprawdzę sobie inne kawałki i może one mi się spodobają. E, dzięki, że byliście ze mną. E, no niestety taka reakcja krótka, bo ten kawałek ma tak minutę trzydzieści z tego co widzę, czyli to jest taka jedna zwroteczka, dwa refreny i tam te e, trzy six Mafia e, lyricsy powkręcane. E, spoko to było. E, zapraszam do następnych tutaj mi wrzucania w komentarz e, rzeczy. I też właśnie mogą być takie bardziej undergroundowe, albo takie, co mają gdzieś mniej wyświetleń i tak dalej, bo teraz też będę sprawdzał takie rzeczy, także dawajcie to w komentarzu i dzięki, że byliście ze mną.
Wjeżdżam tutaj jak Kawasaki, jak Kawasaki, jak Kawasaki, jak Kawasaki. Jaram blunt gruby jak Blastoise, hej. Blunt gruby jak Blastoise, hej.